Cześć, witajcie na kanale Omnitechnika. Dziś pokażę Wam, jak wymienić Wasz dysk twardy w komputerze na nowoczesny dysk SSD. Zapraszam! Jeśli macie komputer, który ma parę lat, zamontowany jest w nim dysk twardy magnetyczny, taki tradycyjny, i zastanawiacie się, co by tu zrobić, żeby ten komputer działał szybciej, to odpowiedź jest jedna na ten moment. Wymiana tego dysku na nowy dysk SSD. Ceny dysków SSD obecnie są bardzo korzystne. Dysk 240 GB można kupić za około 130 zł, więc całkiem niedrogo, a przyrost wydajności jest bardzo, bardzo duży. Także w tym filmie pokażę Wam, jak wymienić taki dysk. W materiale tym przyjąłem założenie, że macie w domu tylko jeden komputer, czyli ten komputer, w którym chcecie ten dysk wymienić. I pokażę Wam, jak to zrobić za pomocą jednego komputera. Do tego będzie nam potrzebna przejściówka USB SATA, taka jak tutaj mam, zresztą pokażę później jeszcze w filmie, oczywiście dysk SSD i oczywiście jakiś program do klonowania dysku. Jaki to program? Ja użyję tutaj darmowego programu AOMEI Backupper. Program ten jest darmowy do użytku domowego, także jeśli ktoś robi to niekomercyjnie, to może sobie użyć tego programu do sklonowania dysku. Nie wymaga to bootowania czy uruchamiania komputera z poziomu pendrive'a, tak jak w przypadku Clonezilla to jest wymagane, bo Clonezilla jest drugim takim programem, który jest też zupełnie darmowy, z tym, że ma jedno ograniczenie. I ja sobie zdaję sprawę, że większość ludzi, którzy będą wymieniali dysk, to będą wymieniali dysk z większego dysku tradycyjnego magnetycznego na mniejszy dysk SSD, a Clonezilla w prosty sposób nie pozwala tego zrobić. Musielibyście najpierw zmniejszyć partycję, tą źródłową, na tym dysku, pozmniejszać tak partycję na dysku źródłowym, pozmniejszać w taki sposób partycję, żeby żadna z tych partycji, które są na dysku źródłowym, nie była większa niż dysk docelowy. Clonezilla nie potrafi sobie poukładać tych partycji w ramach tego wolnego miejsca, które na tym dysku źródłowym jest. Takie programy jak AOMEI Backupper czy EaseUS To Do Copy, to jest też program, którego ja używam komercyjnie w swojej działalności. On jest płatny, dlatego jego nie pokazuję. One umożliwiają automatyczne dostosowanie wielkości partycji docelowych do posiadanego dysku twardego, nawet jeśli dysk źródłowy jest większy. Dobra, zatem żeby nie przedłużać gadania, zapraszam Was na prezentację. Ze względu na to, że Clonezilla nie umożliwia w prosty sposób klonowania dysków większych na mniejsze, tak jak to najczęściej wygląda w przypadku najczęstszych wymian dysków twardych, ja polecam AOMEI Backupper. On do użytku domowego jest za darmo, więc jak będziecie chcieli sobie wymienić w domu dysk, to możecie pobrać ze strony www.aomeitech.com. Tutaj naciskamy For Home i dalej AMOEI Backupper Standard, Free widać i download Freeware. Zapisujemy ten plik na dysku i uruchamiamy to, co się pobrało. Tutaj widać zachętę do zakupienia wersji Pro. Widzimy, że w tej wersji darmowej standard jest Basic Backup, Restore i klonowanie, to co jest najbardziej nas interesuje. Naciskamy Skip i Install Now. Tutaj można sobie odznaczyć Join the User Experience Improvement Program i możemy sobie ten program uruchomić. No jak widzimy, tak jest opcja klonuj, to co nas najbardziej tutaj interesuje. Jeśli uruchomiliście po instalacji AMOEI Backupper, to zamknijcie go, bo zanim go uruchomimy, to powinniśmy podłączyć nasz dysk SSD, na który będziemy klonowali. Do tego potrzebujemy jeszcze przejściówki USB, takie jak tutaj widać. Więc podłączamy sobie do przejściówki i dysk podłączamy do wolnego portu USB. Najlepiej, żeby to było wszystko USB 3.0, ponieważ wtedy będzie to działało szybciej. Teraz możemy uruchomić sobie AMOEI Backupper i spróbować sklonować nasz dysk. Tutaj klonowanie dysku i widzimy dysk 0 jako dysk źródłowy wybieramy. Dalej. Wybierz dysk docelowy, dysk 1. Tutaj mam dane po poprzedniej próbie jakieś za pomocą Clonezilli, które robiłem, więc to sobie zaformatujemy. Widzimy, że ten dysk jest większy, ten dysk jest mniejszy. Dysk docelowy jest dysk 1, tak? Nasz SSD. Klikamy dalej. Po wykonaniu operacji istniejące partycje na dysku docelowym zostaną nadpisane. Oczywiście wiadomo, że wszystko ulegnie zniszczeniu. Jeszcze raz takie przejrzyste podkreślenie, co skąd będzie szło. Z większego dysku na mniejszy dysk SSD. Tutaj musimy oczywiście wybrać wyrównywanie SSD, jeśli nasz dysk jest SSD. Zalecamy w tym celu zaznaczenie tej opcji, tak, zaznaczamy ją. Sektor po sektorze nie będziemy klonowali, dlatego że będzie po prostu dłużej to zajmowało, bo będzie całą strukturę dysku próbował klonować.
Więc nie ma to w naszym przypadku sensu. Klikamy rozpocznij klonowanie. No i cały proces leci. Dobra, przystępujemy teraz do wymiany dysku twardego fizycznie. Akurat ten laptop jest dosyć prosty do wymiany. Wystarczy odłączyć zasilanie, wyjąć baterię. No. I tutaj odkręcamy te dwie śruby, żeby zdjąć pokrywkę. Jeśli macie inny laptop, który nie jest tak prosty, warto znaleźć na YouTubie sobie film pod tytułem Disassembly. I tu youtuberzy często pokazują, jak demontować różne sprzęty, więc zanim coś połamiecie, warto najpierw się zorientować, jak to rozebrać. Tu widzimy dysk twardy na samym wierzchu. Odkręcamy sobie jedną, drugą śrubkę i tutaj za foliałkę odsuwamy dysk i wysuwamy go do góry, ciągnąc delikatnie za tą folię. Można sobie tutaj pomóc. O. I wyciągnięty. Odkręcamy od tej rameczki. No i przykręcamy dysk SSD w to samo miejsce. Dysk SSD najczęściej będzie cieńszy.
Dobra. Siedzi. Jak widzicie, dysk siedzi. Można jeszcze tutaj na te dwie śrubeczki przykręcić. Jeśli ktoś ma pamięć RAM do wymiany, to dobry jest moment na przykład, żeby dołożyć sobie RAMu. Ja tu też zrobię. To zobaczymy tylko, czy ta tak, taka sama low voltage. 8 GB RAMu plus dysk SSD to jest już to, co powinno być ok. Dociskamy. Zakładamy pokrywę, żeby się nie zrobiło żadne zwarcie. Możemy jej na razie nie przykręcać, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. Dobra, na razie nie będę do tego dociskał. Zakładamy baterię. Dobrze, założyłem już dysk do komputera, ten SSD. Spróbujemy uruchomić po założeniu dysku już SSD sklonowanego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Włączamy. No, jak widzicie, błyskawicznie się uruchamia. Jedyna rzecz, jaka może wystąpić, to tutaj jeszcze podczas startu może być wykrywanie urządzeń. Czasami się zdarza, czy tam konfiguracja tego dysku. Zdarzają się też błędy po klonowaniu. O tych błędach powiem jeszcze w podsumowaniu do tego filmu. Ok, jak widzicie, wszystko się doskonale udało. Windows się podniósł na nowym dysku. Mogą oczywiście wystąpić różne problemy po takim sklonowaniu. Często na komputerach, które uruchamiają się za pośrednictwem podsystemu UEFI, nowy dysk nie jest widziany przez ten podsystem UEFI, zgłasza się jako inne urządzenie i system nie może się uruchomić. Jak to naprawić? Trzeba mieć pendrive'a z Windowsem, z instalatorem Windowsa 10. Uruchamiamy komputer z takiego pendrive'a, wybieramy opcję naprawy i tam najczęściej pomaga wykonanie dwóch poleceń: bootrec fix mbr i bootrec fix boot, a także bootrec rebuild bcd.
Jeśli te opcje nie pomagają, to być może trzeba jeszcze coś zmienić w partycji EFI. Jest to temat na oddzielny tak naprawdę film. Jeśli macie takie problemy, albo nie wiecie, albo macie akurat taki problem, albo przewidujecie, że może u Was taki wystąpić, piszcie w komentarzach. Zrobię na to dodatkowy materiał, bo tutaj jest więcej do omówienia. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, jeśli komuś się przydało, łapka w górę. W przyszłości pokażę jeszcze parę rzeczy z Raspberry Pi, parę rzeczy z Arduino i parę rzeczy z takiego w miarę prostego IT. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!